Siema widzowie, dzisiaj gramy jak Emma Frost w Fortnite. No i co? No i zaczynamy grę. Nie, nie Battle Royale. Ten, zero budowania. O, dobra. Czekajcie, możliwe, że będę myślał. Dobra, no i zasady tak jak wcześniej, jak ktoś nie oglądał, to rozwalamy Emmę Frost, bierzemy rzeczy, wywalamy tamte, które zdobyłem i ten. Patrzcie, jak tego bananka wygina. Jak mu łeb wygina. Ale ja nie lubię trochę Emmy Frost, Rafta nie lubię. Ale dobra, no. Czego się nie robi dla was, widzowie. Dobra, rozgrzane paluszki. Patrzcie, jak go wygina. <laughs> Patrzcie, jak go wygina. <laughs> Przecież tańczył ten. O, tu tańczył. Kto to? Który? Który tańczył? Ej, czy Dumisz wszedł do gry? What? Daj koronkę. <laughs> Daj koronkę. I dzięki za wszystkie wyświetlenia, suby, lajki. Jak coś mi weszły, to oczywiście subik, like, z dzwoneczkiem jak chcecie, ale nie musi być, ale moglibyście, jak będziecie chcieli być na bieżąco. No nie, to już jest złota miejscówka. No nie, dobra, to wątpię, że tutaj się uda. Nie, nie, zawsze jak ja tu lecę, to tu leci z milion graczy. Dobra, lądujemy, lutujemy i załatwiamy. Chcę wylądować. O, skrzynka Avengersów. Lecę. Nie, nikt mi tego nie zabierze. Ja lecę na skrzynkę Avengersów i tyle. Nikt inny nie. No właśnie, będę chciał pokonać Mefro. No poczekaj, typie! Typie. No gdzie on uciekł? Leży. Dobra. Wcześniej tak było, że się...
Dobra, będzie fajnie. Bardzo. Tu jest typek gdzieś. W ogóle czy zmienili teksturę tego. Czekajcie, skrzyneczkę, bo muszę mieć jakąś broń, żeby załatwić. Emma Frost, oczywiście. Wiedziałem, no wiedziałem! Dobra, druga gra. Może oby teraz się udało. A to pewnie będzie znowu złota miejscówka. Jak są złote miejscówki, to się nie opłaca tam lecieć. Jezu, i muszę czekać. Ja nienawidzę takich ludzi. No patrzcie, jak go robi. Aha, skrzynka se lata. Serio, błagam, załatw tego typa. Wiem, że to zrobisz, więc oby. Dobra, błagam, szybko. Lecimy na raft. No i co? Musimy pokonać Emma Frosta. Bo inaczej to challenge nie będzie zaliczony. Kocham to. Ej, patrzę, mogę patrzeć. Dum, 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 dum. A lepsze to. Bye. A zmykam, bajo. Pium, pium. Bo w ogóle jak odstopować emotkę, która się rusza po prostu do tyłu, w bok albo gdziekolwiek się rusza, tylko nie do przodu. Dobra, nie jest to złota miejscówka na szczęście. Błagam, żeby teraz nie było żadnego spoceńca tam. Ale to sobie chyba przyciąłem. Dobra. Lecę znowu na tą skrzynkę. Jest tu ta skrzynka? O, jest. Ej, nikt tu chyba nie leci. Ej, nikt tu nie... No, jedna osoba leci. Ej, dobra. Skrzynka Avengersów. O, co to jest? Co to jest? Ej, widzowie. Nowe pazury pantery. Ej, dobra. Co to robi? Czary pantery szui. Chodź, chodź, chodź. A to po ile bije? A to takie?
A jak się biega, to się ładuje ten. Okej, fajne, dobra, załatwiamy Emmę Frost. Ej, fajne to jest! Ale będę musiał niestety to wywalić. Ej, czekajcie, a teraz ja mam naładowane. Dobra, pyk, pyk. A masz, a masz, masz, masz. Dobra, bijemy, bijemy. Emma Frost. Pani w łeb. Leży, leży, leży. Medalion jeszcze bierzemy. Tylko muszę się uleczyć, bo... Ale te... Oto jest mega dobre. To, dobra, zaraz. O Jezus Maria, czego wy chcecie ludzie ode mnie? Sobie nie ludzie, tylko boty, ale i tak. Czego? Amunicję, poproszę. Amunicję. A dobra, pazury Czarnej Pantery. To jest dobre, mega. Słuchawka mi wpadła. No, okej. No. Szkoda, że nie mogę dać Czarnej Pantery. Nie ma tu. Zobacz tylko skillofa. Skillofa go załatwię. S, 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 S. Dobra, taki agresywny. Dobra, potrzebuję... O! Kto? Który? No, czy... To trochę jest problem. S leży. Nikogo? Te boty są dobre.
W ogóle jak przed nagrywkami, właśnie przed tą nagrywką, to robiłem aktualizację. Właśnie nie wiedziałam. Dobra, dobra, dobra. Spazurujemy go. A jest w ogóle nowy boss? Kto? No dajcie mi ludzie spokój. Leży. I nie podskakiwać. Jemy, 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 jemy. O, skrzynka Marvela. Aha, lewitująca skrzynka. No jak to chcę? No to chcę, no. Dobra, po nagrywkach teraz tego nie mogę. Czy no nie muszę. No, chciałbym, ale no nie mogę. Bo zapomniałem wywalić tego. Dobrze, że tą MF rozpokonałem. Bo byłoby nieciekawie. Dobra, ja to muszę... Elo! Leży. S. Mam dużo amunicji. Jest coś? Nie. Tu jest skrzynka Avengersów. Tak, bo słyszę. Na początku ta skrzyneczka. O nie, no strzelba. Przydałaby mi się. Skrzynka Avengersów. No nie, no ja nie wytrzymam. Przepiękne rzeczy mi dają, ale no akurat wtedy jak nie mogę. A jak już mogę, to ten. To nie dostaję. No tragedia to jest. Ui. W ogóle coś wam pokażę. A nie. Czekajcie. Pokażę wam taki sekret, jak wyjść poza mapę. Tylko nie wiem, czy to było w tym miejscu gdzieś. Nie pamiętam, gdzie to było. Bo tak szczerze, bo to na odcinku oglądałem u Rafy. Więc to nie jest tutaj, ale na rafcie da się wyjść poza mapę. Jak coś. Jak to mówię, że nie wiem. Nie, no to pazury Czarnej Pantery. No, szkoda, że wziąć nie. Po co ja tu biorę w sumie? Uleczę się. Mogę nawet 6, mam tu daleko. Dobra, ja do strefy biegnę. O, widzę, widzę medal. Czekaj. Jest tu kto?
Nie, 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 chodź tu, chodź tu, chodź tu. Dobra. Leży. O! No i tego potrzebuję. Niczego innego nie, tylko tego. Ciekawe, czy zdobędzie wszystkie kości. Już 4 ogólnie. I ten. Muszę. Tak sobie skoczę na tej emotce. O, dobra, lecimy tam. Ui! Oho, coś tam się bije, więc ja tam zaraz pójdę. Nic ciekawego. Wziąłbym sobie ten jetpack, ale no nie mogę, to nie mogę. Może to jeszcze wygram, zobaczymy. Ale wątpię, bo ja tak średnio lubię ten karabin. Ui, <laughs> kinąłem. Ale tak średnio trochę lubię ten karabin. Więc, znaczy no lubię go, ma duży damage, ale no wiecie, no. To nie jest moja ulubiona broń. Jedna z takich lubianych. Mogę tu wejść, bo tam jest typ o. Tu, daj, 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 daj. Daj. No dziękuję. I gdzie oni się biją? No serio nikogo nie zaznaczyło? Dobra. Potrzebuję jeszcze legendarnego i bym miał wszystkie. Bo to jest też taki... Tu musi ktoś być. No przecież ja to wiem. Wjeżdżam na ostro. On mi to... Wziąłbym sobie. Ale no nie mogę, no po prostu nie mogę. Jedziemy tam. Widzę, widzę, jedziemy, jedziemy. I rozwalamy tych typów. O, to jest medalion. Chyba. Krzaczek. Leży jeden. I tu jest drugi. Leży, a to nie były medaliony. Problem, bo ja do tego medaliona to ja chyba nie będę iść. Dobra, pójdę tak dla widza. Dla widzów. To musi być medalion. Po prostu to musi być.
Oj, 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 komuś się... To był ten medalion. Dobra. Czekajcie. Ile to trwa? Dobra, kończymy ten odcinek i widzimy się jutro.